Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie jedenaste. Do wykresu funkcji liniowej f należą punkty A o współrzędnych minus trzy, jeden oraz B o współrzędnych jeden, siedem. Wykres funkcji liniowej g jest równoległy do wykresu funkcji f i przechodzi przez punkt C o współrzędnych minus pięć, minus trzy. W podpunkcie A mamy wyznaczyć wzory funkcji f i g, w podpunkcie B podaj argumenty, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne, podpunkt C oblicz pole trójkąta ograniczonego wykresem funkcji g i osiami układu współrzędnych. Rozwiązanie. Podpunkt A. Na początek wyznaczamy wzory funk-, y, funkcji f i g. Wyznaczymy współczynnik kierunkowy funkcji f, korzystając ze wzoru na współczynnik kierunkowy, używając współrzędnych dwóch punktów, czyli mamy tutaj a równa się w liczniku y b minus y a, a w mianowniku x b minus x a, gdzie x a, y a to współrzędne pierwszego punktu, a x b, y b to współrzędne drugiego punktu. Zatem otrzymujemy y b, czyli siódemka, minus y a, czyli jeden, a w mianowniku x b, czyli jeden, minus przepisujemy, a za x a biorę minus trzy, czyli minus trzy w nawiasie. siedem minus jeden to sześć, dwa minusy dadzą nam plus, czyli w mianowniku mamy jeden plus trzy, czyli cztery, no a sześć podzielić na cztery to półtora. Już wiemy, że współczynnik kierunkowy funkcji f jest równy półtora. I używając wzoru ogólnego funkcji liniowej, czyli f od x równa się ax plus b, zaczynamy po kolei wstawiać. Najpierw za współczynnik kierunkowy wstawimy półtora, czyli mamy półtora x plus b. Teraz skorzystamy sobie ze współrzędnych naszych punktów, wybieramy sobie dowolny z tych punktów. Ja wybrałem sobie punkt A i w ten sposób wyznaczymy wyraz wolny we wzorze funkcji f od x. Czyli tak, punkt A ma współrzędne minus trzy, jeden. Wiemy, że punkt A należy do wykresu funkcji f, czyli w miejsce x wstawimy minus trzy w naszym, w naszym wzorze, w miejsce y wstawimy jedynkę i w ten sposób otrzymamy równanie, dzięki któremu wyznaczymy wyraz wolny b. Zatem otrzymujemy jeden równa się półtora razy minus trzy plus b. Półtora razy minus trzy to minus cztery i pół. Przerzucam minus cztery i pół na lewą stronę równania, zatem do obu stron równania dodaję cztery i pół i odwracam sobie od razu równanie stronami, czyli b jest równe jeden dodać cztery i pół, czyli pięć i pół. No i wstawiam mój wyraz wolny do wzoru funkcji f od x, czyli f od x ma postać półtora x plus pięć i pół.
Teraz wiemy, że wykresy funkcji f i g są do siebie równoległe, zatem ich współczynniki kierunkowe są sobie równe. Zapisuję równanie ogólne yy, funkcji g od x, czyli ax plus b. Skoro są do siebie równoległe, to znaczy, że ich współczynniki kierunkowe są sobie równe, zatem a jest równe półtora. No i mogę wrzucić do wzoru, czyli mamy g od x jest równe półtora x plus b. Teraz wiemy, że do wykresu funkcji g należy punkt C o współrzędnych minus pięć, minus trzy. Korzystając z tych współrzędnych wyznaczymy sobie wyraz wolny. Zatem w miejsce x wstawimy minus pięć, a w miejsce y wstawimy minus trzy. Otrzymujemy równanie minus trzy równa się półtora razy minus pięć i plus b przepisujemy. Półtora razy minus pięć to minus siedem i pół. Przerzucam minus siedem i pół na lewą stronę równania, zatem do obu stron równania dodam siedem i pół. I odwrócę sobie od razu równanie stronami, czyli b jest równe minus trzy plus siedem i pół to cztery i pół. No i wstawiam wyraz wolny do naszego wzoru, czyli g od x ma postać półtora x plus cztery i pół. Podpunkt B. Podaj argumenty, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne. No, aby wyznaczyć argumenty, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne, musimy określić jej monotoniczność. Robimy to na podstawie twierdzenia o monotoniczności funkcji liniowej, a następnie wyznaczamy jej miejsce zerowe. Czyli teraz tak, funkcja f od x dana jest wzorem półtora x plus pięć i pół. Współczynnik kierunkowy a jest równy półtora, a wyraz wolny b pięć i pół. Widzimy, że a jest większe od zera, zatem funkcja na pewno jest funkcją rosnącą. Teraz wyznaczamy miejsce zerowe. Miejsce zerowe wyznaczamy za pomocą wzoru minus b przez a i podstawiając mamy w liczniku minus przepisuję, za b bierzemy pięć i pół, podzielić przez a, czyli przez półtora. Zamieniam sobie ułamki dziesiętne na ułamki zwykłe, czyli mamy w liczniku minus pięć i jedna druga, a w mianowniku jeden i jedna druga. Zamieniam liczby mieszane na ułamki niewłaściwe. pięć razy dwa to dziesięć, plus jeden to jedenaście, czyli w liczniku mamy minus jedenaście drugich, a w mianowniku jeden razy dwa to dwa, plus jeden to trzy, czyli trzy drugie. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez odwrotność, czyli dzielenie zamieniam na mnożenie, otrzymując minus jedenaście drugich razy odwrotność yy, ułamka trzy drugie, czyli dwie trzecie. Skracamy dwójki, otrzymuję minus jedenaście trzecich, wyciągamy całe, czyli mamy minus trzy całe i dwie trzecie. I to jest nasze miejsce zerowe. Zatem funkcja jest rosnąca i ma miejsce zerowe dla x równego minus trzy i dwie trzecie. Co to znaczy? Wyobraźmy sobie, że mamy funkcję rosnącą, no i ona w pewnym miejscu przecina oś x, czyli to jest to nasze miejsce zerowe minus trzy i dwie trzecie. No i mamy zapisać, kiedy on, nasza funkcja przyjmuje wartości ujemne. No przyjmuje wtedy, kiedy znajduje się pod osią x, czyli od minus nieskończoności do miejsca zerowego, czyli do minus trzy i dwie trzecie. I podpunkt C. Oblicz pole trójkąta ograniczonego wykresem funkcji g i osiami układów współrzędnych. Wyznaczamy punkty przecięcia wykresu funkcji g z, osi, z osiami układów współrzędnych, czyli g od x ma postać półtora x plus cztery i pół. Współczynnik kierunkowy a jest równy półtora, wyraz wolny b jest równy cztery i pół. Najpierw korzystamy ze współrzędnych punktu przecięcia z osią O X, czyli z naszego miejsca zerowego. Minus b przez a jest równe. W miejsce b wstawiamy minus cztery i pół, podzielić na współczynnik kierunkowy a, czyli półtora. Minus cztery i pół podzielić na półtora to minus trzy. Zatem mamy punkt przecięcia z osią O X o współrzędnych minus trzy, zero. Teraz punkt przecięcia z osią O Y. Wiemy, że ma on współrzędne zero b. W naszym przypadku wyraz wolny był cztery i pół, zatem ten punkt ma współrzędne zero, cztery i pół. No i zaznaczamy te dwa punkty w układzie współrzędnych. Pierwszy punkt zero, minus trzy, zero, czyli minus trzy na osi x i nie ruszamy się z tego miejsca. Mamy pierwszy punkt i drugi punkt zero na osi x i cztery i pół jednostki do góry, czyli zero na osi x znajduje się w tym miejscu i raz, dwa, trzy, cztery i pół jednostki do góry mamy drugi punkt. No i przecinamy te dwa punkty prostą, otrzymując w tym miejscu trójkąt. Jak widzimy, jest to trójkąt prostokątny. No i teraz tak, pole trójkąta liczy się ze wzoru a razy h podzielić przez dwa, gdzie a to podstawa, a h to wysokość. Zatem podstawa naszego trójkąta ma długość trzy, ponieważ tu był punkt minus trzy, a wysokość naszego trójkąta ma cztery i pół jednostki, no bo tyle wynosi odległość tego punktu od początku układu współrzędnych. Zatem korzystając ze wzoru na pole trójkąta, wiemy jeszcze raz, że a jest równe trzy, wysokość cztery i pół, zatem otrzymujemy podstawa razy wysokość, czyli trzy razy cztery i pół dzielone przez dwa. trzy razy cztery i pół to trzynaście i pół, podzielić przez dwa, zatem pole takiego trójkąta wyniosłoby sześć i siedemdziesiąt pięć setnych jednostki kwadratowej.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.